Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem QAR i witam was w pakiecie Close Quarters. Oczywiście, jak QAR mówił, zakupił już te obiecane Battlefield Premium i ze mną jest Dziubas, siema!
Cześć, witajcie.
Który też się cieszy z posiadania Battlefield Premium. I co? To będzie nasze pierwsze nagranie i pierwsze nagranie tak samo z tej mapki. Jest to mapa Złomowisko, no i co, zaraz się przekonacie, jak nam tu idzie. Od razu już przepraszamy za nasze lamienie, ale Battlefielda Premium mamy od wczoraj, wieczorem dokładniej. No to co, zaczynamy, Dziubek.
Jedziemy.
Wow, już tutaj, aha, dobra, już zginąłem. Jak...
Uzdrowię cię i ja padnę za...
Ta, miśka mi zrobiłeś.
Pewne.
A mi miśka zrobiłeś, a mi misia zrobiłeś.
O, przeżyłem.
A, czy mogę się na ciebie zrespić?
Misiu.
Nie. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Poza mapą, dobra, teraz spróbuj.
Dobra, jestem. Chyba coś mi się zdaje, że to był zły pomysł.
Uważaj. Dlaczego?
Dobra, żyję. Bo prawie bym zginął, okej.
A ja właśnie zginąłem.
Dobra, drużynowe leczenie mam, aha. No i co, moja broń to jest AUG-A3. Cholernie się nią zagrywam ostatnio. Dobra, idę na dół.
Idę za tobą.
Nie.
Taka niby drużyna.
<laughs> No nie. Udawajmy, że gramy zespołowo. O fuck, ale tu granatami rzucają. Shit! Skąd? Mamo. Czekaj, czekaj. Weź się obczajaj, stary.
Kurde.
Poważnie? Dobra, czekaj. <gasps> Fuck, fuck, yeah! Shit! Tam jest!
Sie.
Ja pierdzielę!
Co to było?
Już miałem wyciągać 93R, ale już zdążył mnie zabić. Dobra, na tym znaczniku się odradzam.
Jaki fail.
Gdzie ty jesteś? O cholera.
Jestem daleko. Idę na A teraz.
Widzę właśnie. No chodź. Bo trzeba właśnie te A tylko zdobyć. O Boże. Ja pierniczę.
I znowu padłem.
No u mnie też jaka. Nieźle. Willis X, no okej. Dobra, resp się na tobie.
Wow. Ile ich tu było.
Wow. Dobra. A ja chciałem go uzdrowić. O kurwa. Dobra.
Za tobą!
Ja pierdolę!
Swojego zabiłem jeszcze. Ciebie, tak?
Nie, on mnie z kosy pocisnął. Byś mnie uleczył? Dzięki. Dobra, przyjmijmy TC.
Jest.
Nareszcie, udało się. Chodźcie panowie, panienki wszystkie. No! Co to ma być? Że uleczę cię. Wstawaj.
No, jeśli możesz, dzięki.
No. Ja bym to inaczej zrobił. Pójdę od dupy strony. Okej.
Ja idę na A jak zwykle.
Noż kurde! Bartam, Bartam.
Mnie cały czas ten zabija, jak on się nazywa, czekaj chwilę. Stinner, czy jakoś tak. Z pyczęgiem chodzi.
Wow.
Uważaj, on tam...
Kurde, widzę właśnie, jak stra granatami tutaj jeden. No i skąd? Dobra, czekaj. Zobaczymy to. Wow, nade mną jest granat. Przeżyłem.
Aha.
W ogóle patrz, jakie mam staty tragiczne. Nie wiem, jakbyśmy nagrali to na Ziba Tower, to bym miał lepsze. Wow, dobra.
Kurde, tam do góry to się w ogóle nie da dostać do nich, bo tam kampią we dwóch chyba nawet.
Noż kurwa.
Masakra jakaś.
Właśnie widzę.
Dobra, pójdź z drugiej strony.
Dobra, zrespiłem się na tobie.
Chodź tu szybko, przejmiemy.
Idę, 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 idę. Uważaj, tam granata rzucę. Macie.
Okej.
Okej, uważaj, tutaj powoli chodź. Ale tutaj znacznik, nie widzisz?
Shit! Ale wiesz co, bo ja go nie widziałem, ja myślałem, że on nie żyje.
Fuck! Dobra, zabity.
Kurde, ja niestety nie przeżyłem.
Jak to nie przeżyłeś? Aha.
Znaczy zrobiłeś mi niedźwiedzie.
Fuck. Dzięki. What the fuck, czemu P90 komuś wziąłem? Ja nie chcę tego gówna. No. Moje AUG. Spoko. No, dobra, jest. Trafiłem w głowę.
Już myślałem, że padłeś.
Coś, coś. Dobra, teraz B nam przejęli, a już przejmujemy, okej. Ja tam górą idę.
Ja dołem pójdę.
O, jest, ładnie. Dobra, nareszcie jakoś mi idzie. No już, o kurde. Co chwila, albo ktoś coś przejmuje. Na ślepo strzelam w C, bo widzę, że tam przejmował ktoś, próbował przynajmniej.
Kurde, zabiłem swojego, niechcąco.
Dokładnie, nam się to trochę zbyt często zdarza. Ja pierdolę.
Bywa.
No nie? Dobra, znów tam A przejęli, no ja. I co chwilę tak będzie pewnie. Idę tymi strasznymi schodami, gdzie wszyscy kampią. O, jakoś nikogo nie było.
Wejdę na górę.
Dobra, biorę A. Noż kurwa! Kosę mi wziął. Nie!
Ty jesteś na A?
Ta, czekaj, tam koleś był, zginąłem właśnie. Respię się na tobie. O, no idź. Dobra. Tam jest po prawej. Dobra, zabity. Już, okej, padł.
Zabiłeś go, okej.
No o kurwa, granat! Dobra, przejęliśmy. Jest tutaj! Wow! No jak mnie zdjął jeszcze PKP? Taką bronią.
Dobra, wstawaj.
No, no, dzięki. O, tam jest. Wow! Ja pierdzielę, ich tu jest! Ej, stary, tu cała armia ich przyszła. Ulecz mnie. Uważaj. Ulecz mnie szybko, chodź.
Okej.
Szybko, szybko, szybko. Uważaj, tam jeszcze jeden był. O, dzięki.
Odblokowałem M5K.
Granat! Uciekaj! Fuck!
Shit.
Dobra, o Boże, to było bliskie śmierci.
Jezu, ile ich tu jest jeszcze.
Ja się wycofałem, bo to tylko głupota byłaby. Jakby tam został.
Zaraz sobie obczaję tą nową broń, którą odblokowałem.
Cześć, uratuję cię. What the fuck? Kurde! Nie wiedziałem. Ja pierdzielalą i kampią tutaj. Trochę denerwuję.
No, masakra. Ole zarąbista. Bardzo fajnie się nią strzela.
Dobra. No o, skąd?
Ja pier...
Wstawaj. Okej. O, tam naprzeciwko ciebie, po lewej stronie, tam no. Tam gdzie się patrzysz właśnie.
No dobra, ale musiałem przeładować.
Widzę, dobra.
Okej.
Ja idę schodami na górę. A czekaj, bo nam C przyjęli nawet, ej. Cholera jasna.
Ale już przejmują nasi, także.
Dobra, to jedę na B.
Dostałem 10 tysięcy, okej.
Trochę ich zaskoczymy. Akurat wszyscy, jak mi się to uda, to wszystkie punkty tutaj odblokujemy. Znaczy, jakie odblokujemy?
Przejmiemy.
No, dokładnie. Dobra, przejmuję już. Kurde.
Ty jesteś na A tutaj, czy gdzie?
Na B. Zaraz pewnie zginę, nie?
Aha, okej.
Dobra, udało się przejąć. Shit, tam jest.
No po co mnie leczysz, kurde.
Zdawało mi się, że to był koleś jakiś. Gdzie ty jesteś?
Okej. Już do ciebie się, znaczy na tobie się odrodziłem. Bo niestety zabili mnie.
Dobra. Wow.
Czemu ja go nie widziałem?
Czekaj, czekaj, uleczę cię. Dobra, zabity. Wstawaj. Kurde, zabójstwo w zespole, no. Ja pierdolę.
Ja pier...
Co za debil. Dobra, ktoś mu leczył. No, przynajmniej tyle zrobił. Chyba że to ty.
Nie no, ja nie mogę, bo nie żyję.
Spoko.
Co to było? Lol.
Wiedziałem, tutaj jest okej. Ładnie, ładnie, idzie nam, panowie. Patrz w ogóle, lol, my wygrywamy, wiesz? To jest najdziwniejsze. O kurwa!
No.
LOL, wypadłem z mapy.
Aha.
Jezu, na tory spadłem. To był fail.
Kolejna gwiazdka za...
Dobra, jestem tutaj.
Jakiś medal dostałem. Szturmowiec bodajże, czy coś takiego.
Uwaga, tam strzela. O, tam na górę poszedł.
Mhm, widziałem.
Czekaj. Wiesz, jak coś mi uleczysz. Na pewno mi... Tak, ulecz mnie.
Ja pierdzielę!
A ja nie rozumiem, jak on może tak szybko mnie zabić z PKP. Jak zwłaszcza AUG jest szybszy od tego gówna.
Dobra, niedźwiadek.
Trochę mi tu śmierdzi. Czekaj, wstawaj. Dobra. No kurde, ulecz mnie teraz. Jeśli żyjesz.
Gdzie ty jesteś?
No tam koło ciebie byłem.
Shit.
Ej, nieważne już.
Nie dałem rady nawet.
Tu jest. Dobra, padł. Oj, z lewej mnie walą, kurde. Zauważył, jest dwóch. Idź do przodu. Aptekę sobie tu rzucę.
Ej, wszystkie cele mamy. Jest dobrze.
Kurde, bardzo cholerny rozrzut ma ta broń.
Wow. A jaką ty masz broń?
M5K.
A tam jest tam. MP5?
M5K czy jakoś tak, nie wiem.
Aha. A wiem. Tam był jeden. Noż kurde. Nie wiem, czemu mi teraz tak trochę laguje gra. Tutaj jest. No jak tu nie ma go? Zginął już. Dobra, tutaj się uleczę.
Respię się na tobie jak coś.
Okej.
To jest przejęte, okej.
Kurde, próbuję tam znaczyć. Ja pierdzielę. Nie wiem, jak kogoś mnie zauważył. Skubany. Dobra, nie ma na nikim się respić.
Kto mnie uleczył? Aha. Nie, zmieniam broń, bo coś za duży rozrzut ma. Nie będzie mi pasować. Zmieniam sobie na PP19.
O, no i już prawie byłoby zabójstwo w zespole.
Okej.
Ha, dobra, szybko przyjmijmy te AI. Już z głowy prawie już ginął. O kurde, ale cię wzięli. No i mnie też, nie wiem jakim cudem.
Wstałem. Ty żyjesz?
Ta, ale zaraz pewnie zginę.
No ta, najlepiej pozostać przy PP19.
Dobra, przejmujemy.
<clears throat> Jakoś lepiej mi się gra.
Od tyłu biorą. Okej.
Ej, jak on mnie zdjął?
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj jak się schodzi na dół.
Czekaj, czekaj.
No.
Wstawaj. Ładnie.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak on mnie
O, awans mam. Haha.
zauważył.
Ładnie. Właśnie nie wiem, coś mi tu śmierdzi jednym cheatem. U kogoś jednego. Zwłaszcza u tego, co ma PKP. Wiesz, karabin szturmowy.
Mhm.
No i znów, o! No i jakim... Nie, to nie ten, dobra. Tylko nie wiem, jakim cudem on może tak szybko zdjąć z tej takiej gównianej broni.
No wiesz, to jest hardcore, może, nie wiem, heada ci sprzedać i...
No ale nie, bo chodzi o to szybkostrzelność nawet. Niemożliwe, żeby tak szybko wycelił na mnie.
Aha.
AUG to jest dość szybka broń, no nie powiem, to nie jest jakiś P90, ale... Noż kurde. No i właśnie Pery, o ten, on mi śmierdzi cheatem. Ja go dwa razy zdjąłem, a ten 8 aż.
Aha. <laughs>
To wiesz, pierwszy raz widzę taką osobę, która by tak dużo razy różniła się statami między mną a nim.
No, jest różnica. Wow.
Dobra, przejmuję C.
F2000.
Już respię się na tobie. Okej.
Dobra, jest, udało się. Uciekajmy teraz. Teraz B tylko. Wow. Tam kampi. Dobra. Pery, jest! Zdjęty. Biegnę do przodu.
Okay. Też idę na B, czekaj.
No już przejmujemy, to już nie ma co biec.
Aha, ja tu jestem w ogóle tym...
No kurde, chciałem się uleczyć.
Co padłeś?
Aha, już byłem koło ciebie.
Dobra.
Ach. Dajcie mi, pokażcie mi jedną broń, jak co macie. O kurde, M16 komuś wziąłem. Ktoś do mnie strzela, no i to...
Ale to takim ogniem ciągłym, to nie wiem, <laughs> ja pierdzielę.
No nie. O, no jest tam. Jest, dobra, zdjęty.
O, no zresztą tego Sinnera zabiłem. Już mnie wkurzał powoli. Okej. Przejmuję A. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Dobra.
Kurde, znów B? Jezu. Ciągle tylko tam się akcja toczy. Między A i B. Okej. Ładnie. Chodźcie to przejąć, ludzie. Dobra. Ja pierdzielę.
Jesteś na B?
Tak. Już przejęliśmy.
Aha, to mnie ulecz jak możesz.
Gdzie ty jesteś?
Już nie musisz.
Okej. Dobra, idę na górę.
<clears throat>
Tutaj prawie zawsze można się spodziewać ognia wroga. Wow. A, tam są. Powoli, Dziubas, nie ma sensu tam tak szybko.
Mhm.
No i już zdjęty jestem.
Ja też.
No i oczywiście <coughs> z PKP.
Spróbuję coś za łuka działać.
Patrz, jak nas wzięli. Niby mają te 13 fragów, a goszą nieźle. Tu jest. Dobra. Zdjęty. Shit, jeszcze tu jest, okej.
On za mną był?
Uleczę cię. Dobra, wstawaj. I chodź, przyjmiemy.
Dzięki.
O kurde, tam jeszcze. Ej, ej. Uważaj po lewej. No, mówiłem. <sighs> Fail.
<laughs> Jezu.
Sfailiłeś, mój drogi, sfailiłeś. Dobra, ja też.
Nie, to ty sfailiłeś.
No i ja już nie wiem, jakim cudem on mnie zdjął już.
Masakra. On nadal tam jest?
To i tak 4 fragi do końca. No koniec już.
O.
No to co, ludzie? Dzięki za oglądnięcie pierwszego materiału z Close Quarters. Jak kiedyś już mówiłem, będzie już ich cała masa. Więc co, my się żegnamy, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia!